I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Cześć siemanko, witajcie z tej strony Kapi, dzisiaj ze mną oczywiście Miastuś,
No okej.
Marka Klas, tak jest, długi był okres przygotowawczy, że tak powiem, bo kilka tygodni nie było właśnie markowych jełopów. Ja tylko sobie jeszcze tutaj dam dźwięki głośniej, wzrost mogę wyłączyć.
Mhm.
Dźwięki, proszę bardzo, możecie bardziej sobie posłuchać nowych sprzętów, DLC Platinum, witamy na mapce Węgier. I nie powiem wam, jak to się nazywa, bo sobie język połamię, jak to z węgierskimi nazwami.
Wystarczy, że Szue Nevady wam powiedzieliśmy.
Tak, klasiki, Lexiony zasuwają, miastka będą inne kombajny. Co? Oczywiście witam nowych subskrybentów, widzów. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, łapeczkę, wpadaj do miastka, żebyście byli na bieżąco, jak i właśnie z tą serią, sezonem trzecim dokładnie. No i oczywiście
Pozdro 600 na rejonie.
z serią z Przemasowem, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi dokładnie, no to wbijcie sobie właśnie na odcinek ścieł, bo tam było tłumaczone co z Czecholakiem i w ogóle czemu we dwójkę seria i tak dalej. Także zapraszam. No i co, kurde, by tutaj powiedzieć ciekawego. Generalnie mamy już tam powiedzmy małą rozpiskę odcinków, ale jeszcze musimy sobie tam resztę pomyśleć nad resztą filmów i w ogóle, bo no kurde, jestem aż trochę tych maszynek i musimy coś przekombinować, wykombinować. Sami zobaczycie.
Tak, i na przykład tak jak żniwa, tak jak będziecie widzieć, to my chcemy sobie podwójnie zrobić, że u mnie i u Kapiego będą. Także Kapi, ogólnie to możesz tylne światło wyłączyć, bo nie wiem, po co ci się świeci.
No, nie, mi to zawsze się to zapala. Już mnie to wkurza, ale... Co? <gasps> O Boże, to znaki, no nie, to znaki są kolizyjne.
Mówiłem, pierwszy pojadę. Poczekaj.
<gasps> Znaki kolizyjne, oh no, man. Co to będzie? Pyk. O, thank you, Richard. No.
Ty odbijaj, bo zaraz znowu przyhaczysz.
Nie, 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 spokojnie.
Przynajmniej będę wiedział, że ja mam nie zahaczyć.
No, faktycznie. Teraz mi spadnie ten header, ale dobra. No, chociaż już wiecie, że na tej mapce oczywiście z ModHuba, żeby nie było jakichś błędów, to najlepiej brać tutaj właśnie mapki z ModHuba. No to kurde wam powiem, że jakby to dojechać, teraz prosto, okej. Przez tory trzeba uważać, bo tu taka mała ciukcia zasuwa.
No tak, tak.
Dobra, powolutku, tu w sumie już sobie wyłączę. No, także wiecie już, że tutaj na tej mapce znaki są kolizyjne. Tutaj, kurde, teraz trzeba uważać, bo tu normalnie masakra. Tam spokojnie spiesz się, Heniu. Zbytnio.
Mhm.
No. Generalnie to jakbyście dali radę, to możliwe, że będzie jakiś konkursik. Dobra, tu w lewo pojadę. Konkursik na 600 subów, na jakiegoś tam live'a by się trzasnęło. Bo teraz trochę tych wolnych będzie. No i kurde, no ja bym był w szoku, jakbyście dali radę dobić do końca właśnie października. Niby mało czasu, bo... Dobrze, dobrze. Niby mało czasu tak naprawdę. Ale... Aha.
Tak, mało czasu, ale jest szansa na dobicie.
Mało czasu, ale jest szansa, bo kurde przez 2 dni tam 15 subów. No tam wiadomo, jakieś tam unsuby, suby i w ogóle to się zdarza. No. Dobra, pyk. Jezu, ale rura długo. Ja pierdzielę.
Jak w tym case'ie, co tam na case'ach był.
Ja to troszeczkę delikatnie po zbożu przyjadę, ale to ci nic nie widzicie. Generalnie.
Ale fajnie rozsypuje sieczkę, tylko jej nie widać, albo ja nie widzę.
Dobra, pyk. Jadymy. A, tak, widziałem to właśnie u Gitiego. No, jak Gnojowice, no mi to się w sumie nie podoba, ale no dobra.
No ale w realu tak jest.
O Jezu. No, także śmiesznie <laughs> powiem, ale spoko, no. Także widzicie takie zestawiki, tutaj mamy poszykowane sobie traktory właśnie z przyczepami Joskinka i AgroLiner, bo no niestety te przyczepy, co są z klasa, no to niestety, ale nie mogą właśnie, nie mogą, nie przyjmują, <laughs> nie mogą przyjmować, nie przyjmują, nie przyjmują takich właśnie rodzajów, jak na przykład rośliny, jak na przykład soja, pszenica, jęczmień, wiadomo, tak jest, podstawowy, tak jest, zgadza się.
Przewozić. Zbóż. Sypki. No zbóż, no tego, bo one są typowo pod kiszonkę.
Tak się mapka jeszcze wam pokażę, prezentuje. Dosyć mało pól, ale mapka i tak jest spoko, jakieś tam większe pola, małe, średnie, skupów dużo, także dla każdego coś dobrego, łąki są, także to spokojnie. Tak jest. Mów, mów, co tam miałeś mówić?
Ja zapomniałem jeszcze o jednej akcji, tam jak rozpisywaliśmy.
Na K?
Co?
Na K?
No, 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 na K!
No, no to wiem. No, no to wiem, no.
Na K, na K.
A, to spokojnie się ogarnie. Tak jest, także subujcie, subujcie, bo widzę, że kurde kanał coraz bardziej tutaj do przodu idzie i w ogóle, także no mnie to się podoba, tak, no kurde, jednak myślałem, że ten okres wakacyjny to jest jednak takie coś, że kurde, no wtedy najbardziej te suby lecą i w ogóle taki hit jest zawsze na kanałach, ale no teraz po wakacjach już taki okres powoli zimowy się robi, że naprawdę jestem w szoku. Bo teraz fajnie te subiki lecą, jestem normalnie tak zadowolony, że ohoho.
Oho.
Także 18 subów, jeżeli przez 2 dni możecie bić 15, no to wbijcie sobie, wbijcie przez te 3 dni, 3-4 dni, to 18, a będę wdzięczny, zaskoczony. Jeżeli nie, no to nie. I tak będę zadowolony wtedy, jak wbijecie to 600. 600, 700, 800, 900, wiadomo, 1000.
Tak, chłop już odlicza i kazał do siebie mówić panie prezesie, ja powiedziałem, no chyba ci pogięło.
<laughs> Panie prezesie, kurde, już tu nie będzie pana kierownika. <laughs>
No, oj, przepraszam prezesie. <laughs>
No, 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 o to chodzi.
Tak, ogólnie też Kapi cieszy się z odcinku ze zwiedzania map.
No, zwolni, naprawdę.
No, powiedz nazwę, bo ja nie pamiętam.
Tam to jestem w takim szoku. Pobiliście, kurde, rekord rekordów na moim kanale. Bo, no, ostatni filmik, gdzie miał właśnie dużo wyświetleń, był najpopularniejszym odcinkiem właśnie, no to był tam bodajże jak grać Winter Moda i tak dalej na MP.
No, no.
Bodajże to już ma rok ten film i tam było ponad 2000 wyświetleń. Teraz już jest 4,5 w krótkim czasie i to naprawdę zasuwa coraz szybciej. Także to wow w ogóle. No także, kurde, no co tu chcieć więcej, no. Jeżeli wszystko wypaliło, no to właśnie w tym filmie macie intro. Jeżeli nie, no to będzie w kolejnym, mam nadzieję, bo już chcę też to ogarnąć, bo banner jest, awatar jest. Chociaż awatar myślę też, żeby jakąś zmiankę niedługo zrobić. Właśnie, bo jest taki prosty i w ogóle taki trochę bez sensu. Ale to bym najwyżej musiał...
No, chłop sobie znaczek klasa wklei.
No, no i co jeszcze?
<laughs>
Do Patryka napisać, ale to na razie może sobie zostać. I co jeszcze? Właśnie jeżeli chodzi jeszcze o serię na Przemasowie, no to właśnie oczywiście Gracuś, nasz pomocnik, gdzie często jest na odcinkach i był, i będzie. No to albo zostanie na stałe właśnie przyjęty, albo po prostu będzie często tam nam do nas przychodził, przyjeżdżał i będzie nam pomagał.
Pomagał.
Ale na razie Gracuś musi kupić sobie dwa DLC właśnie, Andersona i Klasa, no ale to na spokojnie, nie spieszy nam się, bo na razie i tak jest ta akcja tam kieszonkę, co sobie we dwójkę robimy, właśnie sieczkarem Klasa.
Tak, i się wyrobimy wyrobimy się we dwójkę, nie musimy robić takiego nacisku na Gracka, żeby już kupował w tym momencie.
Tak, bo to i tak ta sieczkarnia jest wypożyczona, to jest tak na chwilę tak naprawdę. Ciągniki też niedługo chcemy wymienić, ale to też inna marka i później dopiero Claasa, także to na spokojnie, ma pośpiechu.
Tak. Ogólnie ja mam propozycję do ciebie na odcinek, ale to ci powiem zaraz, bo jak sobie tam, no z Przemasowa dla ciebie.
Dobrze, z jakiej serii? Dobrze, nie ma sprawy. Nie ma sprawy.
Bo ty gadałeś, że z Czekolakiem o czymś tam gadałeś, co robić z danymi maszynami, żeby coś ten tego z nimi, wiesz.
Mhm. Mhm, dobrze. Już chyba wiem co.
No, żeby, no.
Tak, tak.
Także piękny, piękny ten Claas jest. <laughs>
<laughs> No to nie, że ci powiem, proszę pana.
Ja mam dopiero 50%.
No ja 47. Niby 100% nawożenia, ale to jakaś porażka ostateczka.
To jest Sonia jednak.
No niby ta, no 9 to nie jest. No ale klasik spoko jak najbardziej.
Mhm.
Bardzo ładny ma tutaj ten zbiornik.
Tak, bardzo super się rozkłada.
Gąsienice. No ja ostatnio właśnie widziałem sieczkarnię na gąsienicach Claasa, był film gdzieś na fejsie. Jakieś typowe takie błoto i w ogóle.
Błoto i sypali tak na koszy do tyłu na klasach Seriona, nie?
No, normalnie łapania.
No to też widziałem.
No. Także...
Dzisiaj nawet na lekcji to oglądałem.
Ja na przerwie przed Polskim.
Znaczy... Ja też na przerwie. Ja też na przerwie.
<laughs> O Jezu.
<laughs> Wyszło, co robię na lekcjach.
No w ogóle generalnie i tak dalej. Widziałeś to zdjęcie tam, co była akcja przed tym? Koło szkoły?
Właśnie, bo ty tam napisałeś chłop głośnik, coś tam, coś tam, coś tam, coś z głośnikiem. Ja mówię, o co chodzi? Mówię później na TS-ie będzie suszony łeb, o co chodziło?
No generalnie to właśnie tam koło szkoły, to jest dokładnie tam naprzeciwko warsztatów, praktyk. Są takie, no takie kamienice, stare już. I tam nie wiadomo o co chodzi, jakiś gościu, czy to z radia, czy to z głośnika, nie wiem o co chodzi, puszcza jakieś muzyki, tylko nie taki rap i tak dalej, bo to starszy jakiś dziadek.
Mhm.
Puszcza się bardziej takie klasyki, takie starsze, albo jakieś radio tam, RMF FM czy coś. I nawija od 6 tam do popołudniowych godzin.
No. O Jezu.
I podobno właśnie to dzisiaj do niego, bo była właśnie akcja, że na polskim pełno tych służb tam jechało. No i tam ktoś właśnie na snapie dostał, że o Jezus Maria.
No, no, no. Bez tego mijaczka, tylko jak cię mogę prosić.
Że właśnie na snapie tam dostali film właśnie, że tam gościu chce wyskoczyć z okna, czy tam coś, w ogóle jakieś pierdoły.
O Jezu.
No i właśnie nagle cisza. Ani piosenki, ani muzyka, ani nic kompletnie nie ma. No i tam później poszliśmy po tym polskim, no straży nie było, tylko policja, właśnie karetka. No niestety 5-minutowa przerwa, ale udało się wszystko zobaczyć, bo akurat wyprowadzili go tam, zapakowali do karetki, starszego właśnie dziadka.
Muzyki nie było ani nic, okno pozamykane, także że nie wiadomo, o co chodzi zbytnio.
O.
No, ale no, tak, na tej mapce generalnie jeszcze samoloty latają takie jak na Śliwnie. Teraz akurat tutaj nie ma, z tego co widzę.
Mija!
Dobra, taki z tym. Widzę, ale właśnie jak sobie przygotowałem serwer i tak dalej, gadaliśmy tutaj z Miastkiem, bo wybieraliśmy jeszcze mapkę właśnie. Mamy już prawdopodobnie mapkę trochę wybraną pod
Kolejną markę.
kolejną markę, ale tu zobaczycie, jeszcze pewnie kilka mapek wyjdzie, także to na spokojnie, na razie jest ta mapka, faktycznie fajnie tutaj pasuje. No i co, możecie podsyłać różne jeszcze mapki, czy to jakieś pomysły właśnie na markę i tak dalej, i tak dalej. Boże święty!
Ja ci rurę chciałem skosić, żeby taka długa nie była.
Ach, ty miastoś, miastoś, no. Dzisiaj w ogóle sobie usunąłem jeszcze kilka gierek, żeby mieć więcej miejsca na dysku, bo i tak nie grałem.
Ty... Słuchaj, co ja zrobiłem. Dobra, nagrywałem, wrzucałem odcinki, niektóre konwertowałem te, co musiałem, nie?
Mhm.
A dobra, te, co musiałem. A co najlepsze, ja zapomniałem je usuwać. Dzisiaj patrzę, nie dzisiaj, tylko wczoraj patrzę, żeby to usunąć, patrzę, o chłopie, 67 filmów.
O Jezu. O babę. Masakra.
Bo 67 mi wyszło, bo podwójne były.
Mhm.
Bo jak konwertowano, no to wiesz.
No, no, no. O panie, <laughs> to nie, że jakbym miał mieć tyle filmów, to mówię, to już... Wow, ładnie byłoby popakowane. No bo taki film teraz, bo jeszcze pozmieniałem te ustawienia tam, no to 20 giga, gdzieś taki odcineczek jak teraz na przykład. Ale teraz też mam sporo miejsca, już mi się zrobiła się na C, bo pousuwałem tam co nieco, bo po co mi to? Jak albo nie gram, te różne screenshoty i tak dalej, miniaturki też pousuwałem, żeby mieć jak najwięcej miejsca. No bo kurde, no po co mi to? Zdjęcia tam i tak wstawiam na tą grupkę, te, które już wstawiałem, to też już poszły out. Także spokój.
Ci powiem, my przyszykowaliśmy tak się pod to tymi przyczepami, ja się bałem, że braknie <laughs> miejsca, a tu
No, a jak się wysypie, to kurde, panie, brzoskwinka już zapakowana będzie.
No, na brzoskwinkę będziemy sypać. Ej, nie zmieści się!
No i no dlatego jeszcze agroliner.
Bo brzoskwinka 30. No.
Spokojnie. Dobra. No także widzicie, trzynasteczka raz, dwa poszła. To mi się właśnie podoba, bo na tej mapce nie ma takich prostych pól. Praktycznie tylko jak tutaj zobaczycie sobie taka czternastka, troszkę powywijana, ta trzynastka, gdzie tutaj właśnie jakieś tam drzewka nie jest tak prosto.
Tak, trzeba powywijać.
Na ósemce też niby proste pola, jakiś tam zagajniczek jest, jakiś to tam urok daje. No prosto, okej, proste są te 4, 5, 6, 7 i tak dalej.
No what the fuck. Ale tak, no to generalnie mapka spoko, no.
4, 5, 7 nie jest prosta. Halo?
Siódemka, siódemka, no siódemka nie, ale 4, 5. Bo nie, bo tam jest jeszcze ta droga właśnie tak na środku w sumie.
No to jest to, co ja wybrałem. <laughs>
No, ale wpadajcie do miasta, zobaczycie, jaka tam jest droga, co ja.
A to już w sobotnim odcinku.
Tak jest, oczywiście odcineczki u mnie, jak i we wtorek, tak i w niedzielę.
Mhm.
U Miastka w poniedziałek i w sobotę, czy w piątek, jak w końcu?
No tak jak w sobotę i w poniedziałek.
Dobra, sobota, no to spoko. Bo ciebie teraz nie ma od kiedy dokładnie? Do kiedy?
Mnie, no nagramy na zapas, także nie będzie tego.
Mhm.
A mnie nie będzie od czwartku do... Nie wiem właśnie, czy soboty, czy niedzieli.
Dobra. Spoko, to w razie czego to się tam ponagrywa.
Lecimy to od razu wywieźć, czy nie?
Możemy.
Żeby ciągnikiem pokazać.
Kurde. Ej, dupa. No nie zdążę chyba. Muszę szybko tap, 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 tap miniaturę jakąś trzasnąć.
O, i tam w tle ja się jeszcze wysypuję.
Tak, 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 właśnie o to mi chodzi.
Weź tu... Ty tam? A, o.
No spokojnie, tutaj widzę pomiędzy przyczepą a kombajnem. Dobra. Gitara. Wszystko zrobione, no. Także widzicie, na szybko miniatury właśnie tak robię jeszcze tam do Gimpa. Dać właśnie ten napis Farming Simulator, żeby było wiadomo co i jak. Także co, ja mam pusty. Bierzemy sobie klasę Axiona. Koguty mogę włączyć. Trzeba gdzieś tutaj na wrotkę jeszcze szczelić. Ja tutaj miastka przepuszczę, wyjedź sobie tutaj na tą drogę i lecimy.
Dobra, dziękuję, dziękuję. Idzie na farmę?
No farmę myślę. Pokażę wam jeszcze właśnie farmy. Generalnie teraz też ta prezentacja mapek będzie, właśnie będzie trochę mniej tego, no bo jak nie było właśnie tej serii, no to inaczej nie było. No i by nie było, przerwa była, no to po prostu nie miałem zbytnio w jakie dni co jak wstawiać, no bo przemasowa to jest cały czas regularnie, a tak no to nie było. A tak to poniedziałek właśnie mam zajęty, bo jest Przemasowo, wtorek Markowe, środa no to Staropolska, tam seria z Kylem, w czwartek Przemasowo i teraz tak, niedziela. Niedziela właśnie, jeżeli chodzi o to Markowe. Sobota, prawdopodobnie w sobotę będzie mapka już tak regularnie, prezentacja i na razie tak. Na razie staram się cały czas polskie pokazywać. Jak się skończą te polskie, no to będę tutaj najwyżej jakieś mapki z ModHuba.
Też mam dwa pomysły na...
O, samolot leci, nie wiem, czy u ciebie też. Nad farmą.
Nie, u mnie nie. U mnie nie. Na mapki właśnie z ModHuba, ale to zobaczymy, bo ostatnio właśnie jakoś tak rzadziej wychodzą te mapy polskie. No bo teraz ta wola, tak, no to cisza trochę. Także tak to wygląda, a jeżeli chodzi o piątek, no to w piątek Eurotruck będzie. To różne odcinki, na razie mam fajny właśnie pomysł. Jeżeli chodzi o Eurotrucka, na promocie wam chciałbym coś pokazać. Co tam jeszcze? Czasami mogą być po prostu jakiś odcinek tam z Promodsa, czasami jakiś tam odcinek po prostu z gabarytów, czy z Korsyki, tak jak teraz były dwa filmy właśnie z Korsyki.
O, fajne, polecam.
Co widzę, że ten odcinek właśnie z muzyczką fajnie się przyjął. No bo też kurde mi się tak nie chciało jechać, bo też nie wiedziałem, o czym gadać, a jeden pod drugim szybko sobie nagrałem. Też właśnie na zapas, bo byłem w wózce, ale to może tam sobie poopowiadam tam w innym odcinku, jak już. Zobaczymy. Dobra, no to co, wysypane i ile my to mamy? 20 minut, także co w tym odcineczku to byłoby na tyle. Subujcie, łapkujcie, komentujcie, podajcie do miastka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, cześć.
Elo!